No gdzie tam? Drugą. No. W drugą stronę. No. Tak. Drugą. No. No jeszcze jedna śruba.
Nie umiem go. No.
To tutaj daj, tak. Zobacz, ja ci pomogę. No puść. O. No i teraz. W dół. Do nogą pomóż se. No, w dół mocno. No. Dajesz radę, nie dajesz?
Nie. Nie tam.
O, teraz już poszło.
Nie.
Nie dajesz rady? A pokaż, jakie masz rączki. Czarne. Pokaż. Nie, czapki nie dotykaj. Pokaż rączki. No ładnie. I co teraz z nimi zrobimy, rączkami?
U mnie.
Umyjesz?
Zaraz.
No.
Jak nie.
Jeszcze nie, a kiedy?
Dzisiaj.
Kiedy? No to zostaw, bo z koło spadnie. Trzeba koło odkręcić pierw. Wiki, odkręcaj koło. Tam ostatnia śrubka została, odkręcaj. Ja? Dobra.